W tych pięknych okolicznościach przyrody chcę Wam pokazać masaż mięśni wewnątrz ust. I akurat to są ważne mięśnie, które wpływają na bruzdę nosowo-wargową i wpływają też na rozluźnienie twarzy. Szczególnie rozluźnienie mięśnia żwacza, który bardzo mocno wpływa na zgrzytanie zębów w nocy, na ścieranie zębów i spięty ten mięsień jest też powodem migren. Mam czystą rękę, wkładam rękę do ust i wydłużam mięśnie, rozciągam je. Tym samym one się rozluźniają, ale chodzi o to, że mięśnie zestresowane się skracają i powodują nam na twarzy różne deformacje, więc my mamy je rozciągnąć. I pierwszy to będzie mięsień dźwigacz wargi górnej. To jest mięsień, który idzie tutaj i właśnie ma między innymi wpływ na bruzdę nosowo-wargową. Rozciągam. Robicie tego tyle, ile chcecie, tak długo jak chcecie, do granicy akceptowalnego bólu. Drugim mięśniem, który ma bardzo duży wpływ na bruzdę nosowo-wargową, jest mięsień obniżacz wargi dolnej. On jest tutaj i tak samo masujemy od dołu do góry, rozciągamy go. Przy okazji tutaj jest taki węzeł mięśniowy, w tym miejscu bardzo dużo mięśni się spotyka. Rozluźnienie tutaj tej kulki będzie bardzo dobroczynne dla całej naszej twarzy. No i jeden z najsilniejszych, albo nawet najsilniejszy mięsień, mięsień żwacz, jego tak samo rozciągamy. Jak chcecie upewnić się, gdzie jest ten mięsień żwacz, przykładacie tu palec i zagryzacie zęby. Tu widzicie, jak się rusza? Nam jest czasem tak spięte, że nawet trudno jest włożyć palec. Dlatego rozpracowywanie tego mięśnia to będzie wiele dni, wiele tygodni. A jak będziecie miały ochotę, to możecie sobie rozmasowywać tutaj całą twarz. Może nie za często, bo to jest bardzo mocny masaż. Możecie zrobić nawet 15 minut na każdą stronę i oczywiście to, co Wam pokazałam, robicie symetrycznie. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten przepiękny widok, gdzie robię dla Was masaż. Razi mnie troszeczkę słoneczko hiszpańskie. Zobaczcie, jak to cudownie. Pa, pa!